Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym corocznym międzynarodowym kongresie z cyklu Przyszłość cywilizacji Zachodu. W tym roku koncentrujemy naszą uwagę na zagadnieniu religia czy ideologia, spór o miejsce religii w kulturze. A na dzisiejsze nasze sympozjum ze szczególną radością, z prawdziwą przyjemnością zapraszam wszystkich Państwa, ponieważ dedykujemy nasze rozważania wyjątkowemu człowiekowi, znakomitemu filozofowi, siostrze profesor Zofii Zdybickiej, dla mojego pokolenia i pewnie nie tylko dla mojego pokolenia, prawdziwej i żywej legendzie Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dlatego zanim zaczniemy nasze obrady, chcielibyśmy kilka słów powiedzieć właśnie o, o siostrze profesor, która jest bohaterem też, też naszych dzisiejszych rozważań. Proszę Państwa, także na początku krótka, krótka informacja o siostrze. Siostra profesor Zdybicka pochodzi z Lubelszczyzny, urodziła się w Kraśniku i należy do pokolenia przedwojennego. Urodziła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, także gdy wybuchła druga wojna światowa, była jedenastoletnią dziewczynką. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Lublinie, w renomowanym, w renomowanej szkole kupieckiej zdała maturę. To była szkoła kupiecka imienia Feterów w Lublinie i po ukończeniu, po zdaniu matury wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego. Śluby wieczyste złożyła w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym. Ale siostra jest przede wszystkim znana jako filozof. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym studiowała na Wydziale Filozofii Chrześcijańskiej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i wielokrotnie siostra o tym mówiła przy różnych okazjach, przy różnych spotkaniach, że spotkała wspaniałych, wielkich profesorów, wspaniałych myślicieli, wspaniałych, no, w wielkiej klasie uczonych. To ją ukształtowało, mówiła o tych profesorach i dodawała zawsze, że z tych wielkich profesorów myślicieli było dwóch. Tu cy-, cytuję siostrę profesor, myślicieli było dwóch i siostra wymieniała ojca profesora Mieczysława Krąpca i księdza Karola Wojtyłę. Także wśród takich osób studiowała, to byli jej mistrzowie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku siostra uzyska-, uzyskała doktorat. Tytuł doktora habilitowana, habilitowanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. I w siedemdziesiątym trzecim roku objęła kierownictwo, y, nowo utworzonej katedry filozofii religii. Była to katedra, jakby tak powiedzieć, wymyślona czy opracowana przez siostrę profesor i na tym trzeba się chwilę zatrzymać, proszę Państwa, ponieważ była to prawdopodobnie pierwsza katedra po, y, w, w filozofii religii w Polsce niemarksistowska po drugiej wojnie światowej.
I to, co jest ważne w tym wkładzie siostry profesor do naszej kultury i do, do filozofii, to jest nie tyle polemika, bo, bo nie było takiej wprost polemiki, ale prace siostry profesor, a tych prac naukowych jest ponad trzysta, prace siostry profesor stanowią znakomite, wspaniałe antidotum na marksistowską koncepcję religii. A przypominam, że w marksizmie człowiek religijny to jest alienacja, człowiek religijny jest wyalienowany, a w sensie społecznym no to jest jakiś tam pierwotny etap, że ludzie religijni zatrzymali się na tym etapie jakiejś wspólnoty pierwotnej na drodze do oczywiście społeczeństwa bezklasowego. I wbrew pozorom te koncepcje marksistowskie, dzisiaj neomarksistowskie, wcale nie umarły w Polsce z upadkiem komuny. One wciąż są żywe, także warto sięgać do prac siostry profesor, bo tak jak powiedziałem, one są znakomitym, znakomitą odtrutką, wspaniałą, wspaniałym antidotum na te marksistowskie i w ogóle ideologiczne koncepcje religii. Z tych prac warto wymienić taką książkę jak Partycypacja bytu, próba wyjaśnienia relacji między światem a Bogiem. Ukazała się w siedemdziesiątym drugim roku. Człowiek i religia, zarys filozofii religii, pierwsze wydanie w roku siedemdziesiątym siódmym. I Religia i religioznawstwo, pierwsze wydanie w osiemdziesiątym ósmym roku. I tak jak powiedziałem, było to, było to, była to w jakiejś mierze, no nie, niekoniecznie wprost polemika z marksizmem. Także marksiści i komuniści mieli kłopot z tymi książkami i pracami siostry profesor, bo intelektualnie nie mogli sobie z tymi książkami poradzić. Dlatego były kłopoty z wydawaniem tych książek, kłopoty z cenzurą. Trzeba było no, przechodzić drogę przez mękę. Ale tak jak mówię, te, te, te badania są znaczące, bardzo ważne. Do siostry profesor jako do swojego mistrza przyznaje się, jeśli dobrze liczyliśmy, trzydzieści, trzydzieścioro uczniów i wszyscy oczywiście oni traktują siostrę z wielką miłością i z wielką wdzięcznością, myślą i mówią o siostrze. I w odniesieniu do siostry to nie da się nie powiedzieć jeszcze o jednej sprawie. Oprócz tego, że, że siostra profesor jest znakomitym filozofem, to jest też wspaniałym, cudownym, uroczym człowiekiem i myślę, że każdy, kto choć raz się ze siostrą spotkał i rozmawiał, to potwierdzi, siostra zawsze była i jest żywo zainteresowana swoimi uczniami, studentami. Zawsze z zaciekawieniem pytała o, o losy tych studentów, o, o ich życie, sprawy. Więc to było zawsze urocze, wzruszające. I trzeba, proszę Państwa, powiedzieć również, że siostra profesor realizuje, realizuje w pełni, jeśli tak możemy powiedzieć, charyzmat swego zakonu z gałęzi urszulańskiej, duchowość Urszulanek Serca Jezusa Konającego, założonego przecież zgromadzenia przez wybitną Polkę, wybitną osobę, wspaniałą kobietę, Urszulę Leduchowską. I ten charyzmat to jest całkowite oddanie się Jezusowi w czystości, ubóstwie, posłuszeństwie, na wzór Maryi, służebnicy Pana, przez modlitwę, pokorę, pracę, prostotę, umartwienie. Tutaj dodaję od siebie żywiołową pogodę ducha, jak w przypadku siostry profesor, miłość siostrzaną. Więc wydaje mi się, że <laughs> jeśli ktoś by pytał i, i, i zastanawiał się, jaki jest charyzmat, jaka jest duchowość Zgromadzenia Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego, to wystarczy popatrzeć na siostrę profesor i wszystko, i wszystko będzie jasne. Także proszę Państwa, to krótkie, krótkie spojrzenie, krótka, krótki biogram siostry, ale teraz oddajmy siostrze profesor głos. Chcemy Państwu udostępnić nagranie, w którym siostra profesor opowiada o, jakżeby inaczej, o jednym ze swoich mistrzów, czyli o Karolu Wojtyle. Wysłuchajmy tego nagrania.
Przede wszystkim na KUL-u, jak rozpoczęłam studia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, ksiądz, ksiądz profesor Wojtyła był wykładowcą, był profesorem etyki i miał z nami przez w każdego tygodnia dwie godziny pięknych wykładów i właśnie stąd poznałam, zdawałam cztery egzaminy u niego, a potem, potem no, w jakimś stopniu przyczynił się do tego, że zostałam na KUL-u już nie tylko jako studentka, ale jako pracownik, jako profesor, to właśnie był jednym z tych moich profesorów, którzy przyczynili się, że podjęłam to, to zadanie. Właściwie, bo jeszcze wtedy zakonnice raczej nie były profesorami uniwersytetu. I tak potem całe, całe życie, aż do śmierci miałam tą łaskę, że miałam kontakt już jak był w Rzymie, często dojeżdża, bywałam w Rzymie z, z różnych względów, ze, ze względu na pracę na, na KUL-u, czy ze względu zgromadzeniowych względów. No i zawsze byłam wtedy zapraszana i mogłam odwiedzić Ojca Świętego w jego, w jego pałacu. No i był, był taki też zwyczaj, że byłam zapraszana na kolację na trzydziestego pierwszego grudnia, czyli na ostatni dzień roku. Ojciec Święty wracał wtedy z, jeszcze ze spotkania z wiernymi, no i potem była kolacja, ale to było takie, takie to nie było jakaś, jakaś taka uroczysta specjalnie kolacja, to było, było kilka osób.
I kolacja, potem kolendy i gdzieś koło jedenastej to się kończyło. Także tych, no i zawsze jak bywałam w Rzymie, a wtedy bywałam dosyć często, to, to zawsze mogłam odwiedzić Ojca Świętego. Także ten kontakt, no uważam to za wielką łaskę Bożą, że miałam ten kontakt i już za życia, muszę powiedzieć, miałam to przeczucie, miałam to przekonanie, że to jest święty człowiek. On pisał wtedy Miłość i odpowiedzialność. Mówił tak pięknie o miłości, tak pięknie, że wszyscy powstały plotki, co, skąd on to wie, i skąd on to zna, że na pewno, pewno może, może jest wdowcem, może, a inni znowu mówili, nie, pewno miał jakąś narzeczoną. No w każdym razie, w każdym razie pięknie mówił, nie czytał, nie z, nie z kartek, tylko naprawdę z serca. Miał piękną wymowę. Także tych wykładów słuchało się z, z wielkim, z wielkim zainteresowaniem. Tam, pamiętam, to były, to były wykłady takie kursoryczne z etyki i, i to były też oczywiście świeccy, zasadniczo świeccy studenci, ale było osiem nas zakonnic z różnych zgromadzeń. I zwrócił się w pewnym momencie do nas, bo mówi, miłość to jest, to jest takie dążenie do oddania, do, do takiego oddania, że jest się gotowym oddać życie. To jest gotowość oddania życia za drugiego. To jest ta. I, no i mówi, przecież mężczyźni, no i nawet dzisiaj idą na wojnę i są gotowi dla tego, żeby inni mogli lepiej żyć, oddać swoje życie, czy nawet przecież nawet dzisiaj przy urodzeniu dziecka można, może matka stracić życie. Też musi być gotowa na to. Mówi, a jak zwrócił się do nas zakonnic, jak powinny kochać zakonnice, żeby spełnić ten postulat? Właśnie, to tak zawsze pamiętam te, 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 jego, te jego słowa. Tak, no to mogę powiedzieć, to znaczy to był człowiek, no w ogóle wielkie człowieczeństwo, ale też bardzo, bardzo <clears throat> twórczy i właściwie dochodził do prawdy wszystkimi drogami.
poezją. Przecież te jego młodzieńcze nawet poematy to są wielkie, właściwie poruszające wielkie problemy ludzkie. Był filozofem, był teologiem, był mistykiem. Prawda? Wszystkie te drogi możliwe Pan, Pan Bóg mu jakoś pozwolił tymi drogami zmierzać. To był szalenie wybitny człowiek. Prawda? Znaczy równocześnie bardzo skromny, bardzo, bardzo kochający Pana Boga, kochający ludzi. I właśnie u niego to, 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 że tak mówił pięknie o miłości, to, to też było takie przekonujące, że się, że się czuło, że się było wiadomo, że on tak mówi, ale nie tylko mówi, on tak postępuje w życiu. On tak, on taki, on też umie kochać, że on na pewno mówił pięknie o miłości i umiał pięknie kochać.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję jeszcze raz księdzu doktorowi Krzysztofowi Podstawce z Katolickiego Radia Plus Lublin, dawnego Radia R, za udostępnienie tego nagrania. Jeśli siostra nas ogląda, jeśli oglądają nas siostry Urszulanki, to kłaniamy się nisko siostrze profesor. Bardzo dziękujemy siostrze za wszystko, co siostra zrobiła dla kultury intelektualnej Polski, nie tylko Polski. Pozdrawiamy, życzymy wielu łask Bożych i, i sił, i zdrowia. Proszę Państwa, rozpoczynamy naszą konferencję, już tę część merytoryczną i chciałbym